Oto plusy posiadania Porsche 911. Dużo przestrzeni przechowywalniowej. Mimo że bagażnik, na którym właśnie siedzę, jest malutki, to wbrew pozorom w środku, jak jedzie się we dwójkę, jest naprawdę sporo miejsca. Można tam normalnie upchać dwie wielkie walizy, co na tak mały samochód uważam, że jest naprawdę dobrym wynikiem. Każdy cię wpuszcza na skrzyżowaniach, na jakichś zwężeniach i tak dalej. Nie wiem, czy to ze względu na to, że ludzie chcą popatrzeć na to auto, czy ze względu na co, ale faktycznie tak jest. Dosłownie wszędzie jestem wpuszczany. Kolejnym plusem, słuchajcie, jest spalanie. Mimo że mamy tutaj rzędową szóstkę, która ma 3,6 litra, to średnie spalanie na mieście to tylko 12 litrów. Uważam, że to spalanie, jak na to, co daje nam ten samochód, jest naprawdę niesamowite. Te lampy są, słuchajcie, powalone. Długie światła są tak potężne, że widzisz z kilometr w dal i wszystko dookoła. Dodatkowo jak jedzie samochód z naprzeciwka, to idealnie go wyklucza i od razu jak ten samochód przejedzie, zapalają nam się długie. Dosłownie trwa to ułamek sekundy. Dodatkowo na ekspresówkach i autostradach odpala nam się taka jakby kurtyna na środku drogi i ta kurtyna idealnie doświetla twój pas. Gdybym miał coś takiego 3 lata temu w moim Mercedesie, to uniknąłbym zderzenia z oponą, bo jechałem nocą i nie było widać czarnej opony na czarnej drodze, a z tą funkcją totalnie byłoby ją widać. Prowadzenie w tym samochodzie, słuchajcie, jest fenomenalne. Jeździłem przeróżnymi samochodami, od Lamborghini przez Golfy, Erki i tak dalej, i tak dalej. I żadnego samochodu się tak dobrze nie prowadziło. Poza tym bryła i detal wykończenia jest naprawdę przepiękny. Ale nie wszystko jest takie kolorowe. Jeżeli chcecie usłyszeć minusy tego auta, to zasubskrybujcie.